Ciesząc się z możliwości kolejnego spotkania z Tobą, zapraszam, byśmy wspólnie razem zasłuchali się w Boże Słowo. Czwartkowy fragment Ewangelii to piętnasty rozdział Jana, wersety od dziewiątego do siedemnastego. I Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go prosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Wytrwajcie w miłości mojej, mówi dzisiaj do nas Jezus. Trwać w miłości to trwać w Chrystusie. Trwać w miłości to trwać w Bogu. Nie można trwać w Jezusie, nie trwając w miłości, nie będąc człowiekiem, który nieustannie czyni wszystko i podejmuje starania, by bardziej kochać. A więc mówi Jezus, wytrwajcie w miłości mojej. I dalej, jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. I myślę, moi drodzy, czujemy, że tutaj Jezusowi nie chodzi tylko o przykazania związane z moralnością, że tu jakby samo przez to, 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 to idzie w kierunku właśnie przykazania miłości, tego najpełniejszego, tego, którego wypełnienie jednocześnie pociąga za sobą chęć wypełnienia również tych przykazań, które gdzieś tam ukierunkowują nas na moralność.
Jak Jezus zachował przykazania Ojca? Jakby to pytanie prowadzi mnie do ostatniej wieczerzy i do tego momentu, kiedy Jezus, umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował i umył nogi swoim uczniom, pokazując nam, jak i my mamy sobie nogi umywać, co to znaczy kochać, aż do końca, mówiąc nam: i wy tak samo sobie nawzajem czyńcie. A więc wytrwajcie w takiej miłości. A więc kochać w stylu Jezusa, tym samym jednocząc się z Nim. A więc gdzieś rodzi dzisiejszy fragment Ewangelii i dzisiejsze słowo Jezusa we mnie takie pragnienie po raz kolejny wołania: Panie, ja chcę tak jak Ty, chcę tak jak Ty żyć, chcę tak jak Ty kochać, chcę żyć na Twój styl, chcę, żeby moja miłość była miłością na styl Jezusa. Co to oznacza? To oznacza chociażby mieć odwagę umierać dla swego egoizmu. To znaczy zapominać o sobie na rzecz drugiego człowieka, to znaczy przekraczać samego siebie. Bo trudno jednoczyć się z Jezusem w życiu, którego głównym celem jest to, by było ono miłe, przyjemne i wygodne. Podejmować codzienny trud właśnie tego, by kochać na styl Jezusa. To też chęć przyjrzenia się temu, co jakby zniechęca mnie do miłości. A nie ukrywajmy, tym, co podcina nam skrzydła w miłości, w takiej właśnie na styl Jezusa, takiej ofiarnej, oddanej, z której czerpiemy radość, gdzie możemy właśnie odkrywać to, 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 to zaproszenie Jezusa, by radość wasza była pełna. Jakby trudno tak kochać, kiedy człowiek trwa w grzechu. To grzech nas do tego zniechęca. To nowe życie, to życie, które ciągle przezwycięża grzech, bo chce żyć miłością na styl Jezusa. Więc może też dzisiaj warto na modlitwie, kiedy staję z tym pragnieniem, by kochać na styl Jezusa, by żyć na styl Jezusa, by trwać w takiej miłości. Jednocześnie, żeby to pragnienie jeszcze bardziej rozpalało we mnie chęć zrywania z wszelkim grzechem. Takie dostrzeżenie, jak grzech stoi mi tutaj na drodze w takiej miłości i w takim życiu. Więc może dzisiaj warto wołać na modlitwie: Panie, Panie, daj mi siły, bym jeszcze bardziej odwrócił się od grzechu. Daj mi siły, bym jeszcze bardziej zniechęcił się grzechem, jakoś wręcz znienawidził swój grzech. Bym jeszcze bardziej miał w sobie wolę nawrócenia, wolę przemiany. Po co? Po to, by bardziej trwać w Twojej miłości. Dobrej, Bożej, głębokiej i w co wierzę owocnej modlitwy Ci życzę.